Jesteśmy na sali kolumnowej Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, a tutaj po lewej stronie toczy się cały czas dyskusja w ramach dzisiejszej konferencji Millennium Regnum Poloniae, czyli na temat tysiąclecia Królestwa Polskiego. Dziś zorganizowana przez nasz zespół parlamentarny konferencja we współpracy z patriotycznymi, konserwatywnymi organizacjami pozarządowymi, jak Stowarzyszenie Patriotyzm i Wolność czy Fundacja Świętego Benedykta, we współpracy z różnymi profesorami, intelektualistami. Konferencja, na której rozmawiamy o ustrojowych fundamentach Rzeczypospolitej, o tych głębokich korzeniach naszej tradycji sięgającej 1000 lat, tym, co jest naszym dziedzictwem, co jest naszym dorobkiem, jeżeli chodzi właśnie o tą samodzielną, suwerenną władzę polityczną, która ukształtowała się na ziemiach polskich 1000 lat temu i trwa do dziś i nas reprezentuje, i którą my chcemy utrwalać, umacniać, tradycję, którą chcemy kontynuować i do której chcemy nawiązywać.